Moja umiłowana duszo, czujesz nasze dotknięcie, lekkie jak muśnięcie skrzydeł. Jesteśmy tu, twoi anielscy przewodnicy, otulający cię ciepłem naszej miłości i światłem nieskończonej nadziei. Dziś, w tym wyjątkowym momencie przynosimy ci pierwsze przesłanie od aniołów, słowa pełne mądrości i wsparcia, które rozjaśnią twoją ścieżkę. Wiedz, że nie jesteś sam w tej podróży, w której radość przeplata się z bólem, a nadzieja z niepewnością. Jesteśmy zawsze blisko, gotowi podać ci dłoń i poprowadzić cię przez najtrudniejsze chwile. Nasza obecność jest subtelna, ale potężna, niczym cichy szept, który prowadzi cię w kierunku twojego najwspanialszego przeznaczenia. Dzisiejsze przesłanie niesie ze sobą szczególną ochronę. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Te słowa są niczym tarcza, chroniąca cię i twoich bliskich przed wszelkim złem. Archanioł Michał, potężny wojownik światła, rozpościera swoje skrzydła nad twoim domem, zapewniając bezpieczeństwo i pokój. Przychodzimy z niespodziewanym objawieniem, które zmieni twoje spojrzenie na osobę bliską twojemu sercu. Otwórz swoje serce i umysł, przygotuj się na prawdę, która dotrze do głębi twojej duszy. To przesłanie, choć może być trudne do przyjęcia, przyniesie ze sobą uzdrowienie i transformację, pozwalając ci zobaczyć świat w nowym, pełniejszym świetle. Wsłuchaj się w nasze słowa z ufnością i wiarą. Nie bój się zmian, które nadejdą. Pamiętaj, że jesteśmy przy Tobie, prowadząc Cię i chroniąc na każdym kroku. Pozwól, aby przesłanie od aniołów rozświetliło Twoją drogę i napełniło Twoje serce nadzieją. Jesteś kochany, jesteś chroniony, jesteś prowadzony. Wyobraź sobie miejsce, gdzie niebo dotyka ziemi, a delikatne światło otula wszystko swoim ciepłem. To kraina wiecznej wiosny, gdzie każdy oddech jest melodią, a każdy krok tanecznym krokiem w boskim rytmie. Kolory są tam bardziej żywe, bardziej intensywne, niczym malowane pędzlem samego Stwórcy. To tutaj, w tym niebiańskim krajobrazie, przesłanie od aniołów nabiera szczególnego znaczenia. Powietrze wypełnione jest zapachem kwiatów, które nigdy nie więdną, a delikatny szmer strumieni niesie ze sobą szepty anielskich pieśni. Kryształowe cząsteczki światła tańczą w powietrzu, tworząc kalejdoskop barw, które ukoją twoją duszę i napełnią ją spokojem. Czujesz się bezpieczny, otoczony miłością i ochroną, niczym dziecko w ramionach matki. W tym świętym miejscu aniołowie kroczą obok ciebie, delikatnie prowadząc cię przez labirynt życia. Ich obecność jest odczuwalna w każdym dotyku wiatru, w każdym promieniu słońca, w każdym uśmiechu napotkanej osoby. Są twoimi niewidzialnymi towarzyszami, gotowymi do pomocy w każdej chwili.
Dzisiaj święty Michał osłoni Twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. To nie tylko słowa, to obietnica. W tej niebiańskiej scenerii ochrona Archanioła Michała jest namacalna. Widzisz jego potężne skrzydła, rozpościerające się nad tobą i twoją rodziną, tworząc bezpieczną tarczę przed wszelkim złem. Czujesz jego siłę i determinację, gotowość do walki w twojej obronie. Tutaj, w tym świętym miejscu, możesz w pełni zaufać przesłaniu od aniołów. Otwórz swoje serce na prawdę, która nadchodzi, wiedząc, że jesteś kochany, chroniony i prowadzony. Pozwól, aby to przesłanie przemieniło twoje życie i napełniło je radością, pokojem i spełnieniem. Ufaj przesłaniu od aniołów, otwierając serce na boskie światło. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Pokochanie siebie to akceptacja anielskiej opieki, tarczy i przewodnictwa. Przesłanie od aniołów to nie tylko słowa, to klucz, który otwiera drzwi do twojego wewnętrznego świata. To mapa, która prowadzi cię przez labirynt życia, oświetlając ukryte ścieżki i wskazując drogę do twojego najwspanialszego przeznaczenia. W każdym szeptem, w każdym dotyku, w każdej myśli, która wypełnia twoje serce, odnajdziesz wskazówki, które pomogą ci zrozumieć sens twojego istnienia. Aniołowie są twoimi wiernymi towarzyszami, zawsze obecnymi, zawsze gotowymi do pomocy. Ich miłość jest bezwarunkowa, ich opieka nieustanna, ich wsparcie niezachwiane. Nie musisz nic robić, aby zasłużyć na ich miłość. Jesteś kochany, taki jaki jesteś, z wszystkimi swoimi wadami i zaletami. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. To obietnica, która niesie ze sobą poczucie bezpieczeństwa i ochrony. Archanioł Michał, potężny wojownik światła, jest tarczą, która chroni cię przed wszelkim złem. Jego obecność dodaje ci siły i odwagi, aby pokonywać trudności i mierzyć się z wyzwaniami. Pozwól, aby przesłanie od aniołów dotarło do głębi twojej duszy, przemieniając twój wewnętrzny świat. Otwórz swoje serce na miłość, przebaczenie i akceptację. Zaufaj swojej intuicji i podążaj za głosem swojego serca. Pamiętaj, że jesteś częścią boskiego planu, a twoje życie ma sens i cel. Aniołowie pomogą ci odkryć prawdę o tobie samym i o świecie, który cię otacza. Nauczą cię, jak kochać, jak przebaczać, jak dziękować i jak żyć w zgodzie ze sobą i z innymi.
Pokażą ci, jak odnaleźć radość i szczęście w najprostszych rzeczach. Pozwól im prowadzić cię, a twoje życie stanie się piękną i pełną przygód podróżą. Pamiętasz ten dzień? Ten dzień, kiedy wydawało się, że wszystko wokół ciebie rozpada się na kawałki? Kiedy ból przesłaniał ci rzeczywistość, a nadzieja zdawała się gasnąć? To był moment próby. Moment, w którym twoja wiara została wystawiona na najcięższą próbę. Ale to właśnie wtedy, w tej ciemności, pojawiło się światło. Siedziałaś sama, otulona płaszczem rozpaczy, gdy nagle poczułaś delikatny dotyk na ramieniu. To nie był dotyk fizyczny, ale raczej uczucie obecności, ciepła i bezpieczeństwa. Spojrzałaś w górę i choć nie widziałaś niczego konkretnego, wiedziałaś, że nie jesteś sama. Aniołowie byli przy tobie. W tym momencie przesłanie od aniołów stało się krystalicznie jasne. Zrozumiałaś, że osoba, którą darzyłaś bezgranicznym zaufaniem, skrywała tajemnicę, która raniła cię od dawna. To była bolesna prawda, ale prawda, która musiała wyjść na jaw. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Te słowa rozbrzmiały w twojej głowie, dając ci siłę i odwagę, aby zmierzyć się z prawdą. Wiedziałaś, że Archanioł Michał stoi u twojego boku, chroniąc cię i twoją rodzinę przed wszelkim złem. To był moment przełomowy. Moment, w którym iluzje prysły, a rzeczywistość ukazała się w całej swojej surowości. Ale to także był moment uzdrowienia i transformacji. Zrozumiałaś, że prawda, choć bolesna, jest jedyną drogą do wolności i szczęścia. Od tego dnia twoje życie zmieniło się na zawsze. Zaczęłaś patrzeć na świat w inny sposób, z większą świadomością i akceptacją. Nauczyłaś się ufać swojej intuicji i podążać za głosem swojego serca. Wiesz, że aniołowie są zawsze przy tobie, prowadząc cię i chroniąc na każdym kroku. A przesłanie od aniołów jest twoim przewodnikiem, który prowadzi cię ku twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu. Często czujemy się zagubieni, samotni i bezradni, jakbyśmy dryfowali po oceanie bez kompasu i mapy. Wewnętrzne konflikty szarpią nasze serca, a lęk przed nieznanym paraliżuje nasze umysły. Zmagamy się z przeszłością, która nas więzi i przyszłością, która napawa nas niepokojem. Boimy się odrzucenia, porażki i samotności. Tęsknimy za miłością, akceptacją i poczuciem przynależności. Czasami czujemy, że dźwigamy na swoich barkach ciężar całego świata. W tych trudnych chwilach łatwo jest stracić wiarę i poddać się rozpaczy. Zapominamy o tym, że nie jesteśmy sami, że istnieje siła wyższa, która nas kocha i chroni.
Zapominamy o tym, że mamy anielskich opiekunów, którzy są zawsze przy nas, gotowi podać nam dłoń i poprowadzić nas przez ciemność. Ale nawet w najgłębszej ciemności zawsze jest iskierka nadziei. Nawet w największym cierpieniu zawsze jest szansa na uzdrowienie. Bo właśnie wtedy, gdy jesteśmy najbardziej bezbronni, aniołowie zbliżają się do nas najbardziej. Dzisiaj Święty Michał osłoni Twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. To nie tylko słowa, to obietnica. Obietnica ochrony, siły i odwagi. Obietnica, że nie jesteśmy sami. Że jesteśmy kochani i chronieni przez Archanioła Michała, potężnego wojownika światła. Przesłanie od aniołów to światło, które przebija się przez ciemność, rozświetlając naszą drogę i wskazując nam kierunek. To szept, który koi nasze nerwy i napełnia nasze serca pokojem. To miłość, która otula nas ciepłem i bezpieczeństwem. Zaufaj aniołom, otwórz swoje serce na ich przesłanie i pozwól im poprowadzić cię ku twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu. Aniołowie manifestują się w naszym życiu na wiele różnych sposobów. Czasami odczuwamy ich obecność jako nagły przypływ energii, który dodaje nam siły i odwagi, aby zmierzyć się z trudnościami. Innym razem słyszymy ich szept w naszych myślach, delikatnie prowadząc nas ku właściwym decyzjom. A czasem widzimy ich znaki w otaczającym nas świecie, jak pióra, tęcze czy powtarzające się liczby. Kiedy czujemy się zagubieni i bezradni, aniołowie przychodzą do nas z przesłaniem od aniołów. To przesłanie jest jak kompas, który wskazuje nam drogę do domu, do naszego prawdziwego ja. Pomaga nam zrozumieć, kim jesteśmy, czego pragniemy i jakie jest nasze przeznaczenie. Dzisiaj święty Michał osłoni Twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Te słowa są jak tarcza, która chroni nas przed ciemnością i złem. Archanioł Michał, potężny wojownik światła, jest zawsze przy nas, gotowy do walki w naszej obronie. Jego obecność napełnia nas pokojem, bezpieczeństwem i wiarą. Aniołowie pomagają nam uwolnić się od lęków, wątpliwości i negatywnych przekonań. Prowadzą nas ku przebaczeniu, akceptacji i miłości. Uczą nas, jak kochać siebie i innych, jak dziękować za wszystko, co mamy i jak żyć w zgodzie ze sobą i ze wszechświatem. Dzięki anielskiej interwencji możemy zobaczyć ukrytą prawdę, która dotychczas była dla nas niewidoczna.
Możemy zrozumieć sens naszych doświadczeń, nawet tych najtrudniejszych. Możemy odnaleźć radość, pokój i spełnienie w naszym życiu. Zaufaj aniołom, otwórz swoje serce na ich przesłanie i pozwól im poprowadzić cię ku twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu. Każda trudność, każde wyzwanie, każda przeszkoda, którą napotykamy na naszej drodze, to nic innego jak szansa na duchowy wzrost. To możliwość spojrzenia w głąb siebie, odkrycia ukrytych talentów i sił, o których nawet nie wiedzieliśmy, że istnieją. Kiedy przechodzimy przez te ciężkie chwile w towarzystwie aniołów, nasze cierpienie przemienia się w mądrość, nasz ból w siłę, a nasz strach w odwagę. Uczymy się lekcji, które są nam potrzebne do dalszego rozwoju, a nasze serca otwierają się na miłość i współczucie. Dzisiaj święty Michał osłoni Twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. W tych słowach zawarta jest obietnica ochrony i wsparcia, która pozwala nam poczuć się bezpiecznie i pewnie, nawet w obliczu największych trudności. To świadomość, że nie jesteśmy sami, że zawsze możemy liczyć na pomoc i opiekę Archanioła Michała, potężnego wojownika światła, który strzeże nas przed wszelkim złem. Wiedząc, że Archanioł Michał jest przy nas, gotowy do walki w naszej obronie, możemy odważnie kroczyć naprzód, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Przesłanie od aniołów to światło, które oświetla naszą drogę, prowadząc nas ku naszemu najwyższemu dobru. To głos, który szepta w naszych sercach, przypominając nam o naszej prawdziwej naturze, o naszej wewnętrznej mocy, o naszej zdolności do kochania, przebaczania i tworzenia. To inspiracja, która dodaje nam skrzydeł i pozwala nam wznieść się ponad ograniczenia. Anielska obecność skłania nas do głębokiej introspekcji, do zastanowienia się nad naszymi wyborami, nad naszymi przekonaniami, nad naszymi relacjami. Pomaga nam zrozumieć, co naprawdę liczy się w życiu, co naprawdę nas uszczęśliwia, co naprawdę sprawia, że czujemy się spełnieni. Dzięki anielskiej pomocy możemy przemienić nasze wady w zalety, nasze słabości w siły, a nasze lęki w miłość. Możemy stać się lepszymi wersjami samych siebie, bardziej świadomymi, bardziej współczującymi, bardziej kochającymi. Otwórzmy się na anielską obecność w naszym życiu. Pozwólmy jej prowadzić nas ku duchowemu wzrostowi i transformacji, ku odkryciu naszego prawdziwego potencjału i ku życiu w pełni. Pozwólmy aniołom pomóc nam w podróży ku samorealizacji i szczęściu.
Niech prowadzą nas ku światłu i prawdzie, otulając nas swoją miłością i troską. Posłuchajcie historii o ludziach, których życie zmieniło się nie do poznania dzięki anielskiej interwencji. O Ani, która po latach walki z depresją w momencie największego zwątpienia poczuła nagły przypływ ciepła i miłości. Wtedy usłyszała w swoim sercu szept: nie jesteś sama, jesteś kochana, jesteś silna. To było przesłanie od aniołów, które dało jej siłę, by szukać pomocy i odzyskać radość życia. Albo o Piotrze, który stracił pracę i wpadł w spiralę długów. Pewnego dnia, spacerując po parku, znalazł pióro. Niby nic, ale w jego sercu zrodziło się przeczucie, że to znak. Wrócił do domu i postanowił spróbować swoich sił w nowej dziedzinie. Dziś prowadzi własną firmę i jest szczęśliwy. To aniołowie wskazali mu drogę. Pamiętacie o Marii, która od lat nie mogła znaleźć miłości? Modliła się o to każdego dnia, ale bez skutku. Pewnego wieczoru, patrząc w gwiazdy, poczuła nagły przypływ wiary. Usłyszała w głowie słowa: Twoja miłość nadchodzi, bądź cierpliwa. Kilka tygodni później poznała wspaniałego człowieka, z którym jest dziś szczęśliwa. To aniołowie sprawili, że ich drogi się skrzyżowały. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Te słowa towarzyszyły Janowi, kiedy jego syn walczył o życie w szpitalu. Jan modlił się nieustannie, prosząc o cud. I cud się stał. Jego syn wyzdrowiał. Jan wie, że to zasługa Archanioła Michała, który czuwał nad jego rodziną. Te historie to tylko kropla w morzu dowodów na to, że aniołowie są przy nas, gotowi do pomocy w każdej chwili. Wystarczy otworzyć serce na ich obecność i zaufać ich prowadzeniu. Przesłanie od aniołów to klucz do uzdrowienia, do radości, do szczęścia. Pozwólmy aniołom wejść do naszego życia i przemienić je w cudowną podróż. Być może wciąż masz wątpliwości. Być może lęk próbuje zakorzenić się w twoim sercu, szepcząc ci do ucha, że to wszystko jest zbyt piękne, by mogło być prawdziwe. To normalne. Jesteśmy tylko ludźmi, a wątpliwości i lęki są częścią naszego doświadczenia. To cień, który towarzyszy światłu, ale cień, który nie może go zgasić. Pamiętaj, że nie musisz im ulegać. Masz w sobie siłę, by je pokonać. Masz w sobie światło, które może rozproszyć każdą ciemność, a aniołowie są tutaj, by pomóc ci je rozpalić. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Te słowa to nie tylko obietnica ochrony, to także przypomnienie o twojej własnej mocy.
Są tarczą, która chroni cię przed negatywnymi myślami i emocjami, przed wpływem zewnętrznych energii, które próbują cię osłabić. Archanioł Michał jest twoim obrońcą, twoim przewodnikiem, twoim przyjacielem. On nigdy cię nie puści. On zawsze będzie przy tobie, gotowy do pomocy w każdej chwili, gotowy, by walczyć w twojej obronie. Przesłanie od aniołów to przypomnienie o twojej wewnętrznej mocy, o twojej zdolności do kochania, do przebaczania, do tworzenia, do uzdrawiania. To zaproszenie do życia w zgodzie ze sobą, do podążania za głosem swojego serca, do realizacji swoich marzeń, do bycia autentycznym i prawdziwym. Zaufaj aniołom, otwórz swoje serce na ich miłość i pozwól im prowadzić cię ku twojemu najwspanialszemu przeznaczeniu. Nie bój się przyszłości, nie bój się zmian. One są nieuniknione i często prowadzą nas do lepszego miejsca. Jesteś kochany, jesteś chroniony, jesteś prowadzony. Aniołowie są z tobą zawsze. Niech ich obecność napełni cię pokojem, radością i nadzieją. Niech ich miłość otuli cię ciepłem i bezpieczeństwem. Niech ich światło oświetli twoją drogę i poprowadzi cię ku szczęściu i spełnieniu. Pamiętaj, że jesteś dzieckiem Bożym, ukochanym i bezwarunkowo akceptowanym. Zaufaj swojej intuicji, zaufaj swojej wewnętrznej mądrości i pozwól aniołom pomóc ci w rozkwicie. Podsumowując, pamiętaj, że przesłanie od aniołów jest przypomnieniem o twojej nierozerwalnej więzi z boskością. Nie jesteś sam. Jesteś kochany, chroniony i prowadzony na każdym kroku swojej podróży. Twoi anielscy opiekunowie są zawsze przy tobie, gotowi służyć pomocą, dodać sił i oświetlić twoją drogę. Dzisiaj święty Michał osłoni twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Te słowa to tarcza, która chroni cię przed wszelkim złem. To obietnica bezpieczeństwa i spokoju. Archanioł Michał czuwa nad tobą i twoją rodziną, zapewniając wam ochronę i wsparcie. Przyjmij prawdę, którą objawiły ci anioły, i pozwól jej przemienić twoje życie. Pamiętaj o swojej wartości, o swoim potencjale, o swojej zdolności do kochania, przebaczania i tworzenia. Zaufaj swojej intuicji, podążaj za głosem swojego serca i realizuj swoje marzenia. Zobowiąż się do życia w zgodzie ze sobą, do podążania za światłem, do szerzenia miłości i dobra. Bądź autentyczny, bądź odważny, bądź sobą.
Aniołowie są z Tobą zawsze. Niech ich obecność napełni Cię pokojem, radością i nadzieją. Niech ich miłość otuli Cię ciepłem i bezpieczeństwem. Niech ich światło oświetli Twoją drogę i poprowadzi Cię ku szczęściu i spełnieniu. Pamiętaj, że jesteś ukochanym dzieckiem Bożym, a Twoje życie ma sens i cel. Zaufaj aniołom i pozwól im pomóc Ci w realizacji Twojego najwyższego dobra. Niech błogosławieństwo anielskie spłynie na Ciebie i Twoich bliskich, otulając Was bezwarunkową miłością, głębokim pokojem i nieopisaną radością. Niech światło anielskie, jasne i czyste, oświetla Waszą drogę, rozpraszając wszelkie cienie i prowadząc Was niezachwianie ku szczęściu i pełnemu spełnieniu Waszego potencjału. Niech siła anielska, potężna i delikatna zarazem, dodaje Wam odwagi i niezłomnej wytrwałości w pokonywaniu wszelkich trudności, które napotkacie na swojej drodze. Niech mądrość anielska, nieskończona i nieograniczona, prowadzi Was ku właściwym wyborom i mądrym decyzjom, które pozwolą Wam żyć w zgodzie ze sobą i z wszechświatem. Dzisiaj święty Michał osłoni Twoją rodzinę swoimi skrzydłami. Módl się ze mną. Pamiętaj z wdzięcznością, że Archanioł Michał, potężny wojownik światła, nieustannie czuwa nad Tobą i Twoją rodziną, strzegąc Was przed wszelkim złem i niebezpieczeństwem, otaczając swoją tarczą opieki i miłości. Przesłanie od aniołów, które dziś usłyszałeś, to głębokie i niezaprzeczalne przypomnienie o Twojej nierozerwalnej więzi z boskością, o Twojej wewnętrznej mocy, o Twojej niezwykłej zdolności do kochania bezwarunkowo, przebaczania z serca i